Cześć, z tej strony mówi Zielu, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Filozofa na prawie. I przyznam Wam się, że przez pewien okres czasu myślałem nad tym, że w Polsce funkcjonują dwa powiedzenia, o których chciałbym dzisiaj porozmawiać, o tym, co ich jakby zastosowanie, zrozumienie tego, dlaczego one występują razem, może nam powiedzieć o świecie. Otóż z jednej strony w kulturze, kulturze polskiej mamy powiedzenie, bardzo klasyczne powiedzenie, że nową przypowieść Polak sobie kupi, że zarówno przed i po szkodzie tak samo głupi. Która wskazuje na to, że my jako naród polski jesteśmy głupi, jesteśmy nierefleksyjni, nie uczymy się na błędach i kółko popełniamy te same, no właśnie błędy, które nam szkodzą, nie? Nie jesteśmy w stanie tego uniknąć, po prostu idziemy da- dalej w to samo. Z drugiej strony mamy inne powiedzenie, które mówi, że mądry Polak po szkodzie, który jest przekaz prawie że inny, że następuje szkoda i Polak się po tej szkodzie uczy, nie? Na, na, na podstawie tej szkody. Jeżeli będziemy podchodzić do nauki pod względem indukcyjnym, czyli że nauka bardzo często rozwija się przez indukcję i przez metodę P I P, czyli metodę, metody prób i błędów, co jest po części to, jak nam mówił Hume, jak powinna wyglądać nauka, że yy, yy, <laughs> zapomniałem, co mówił Hume. <laughs> Jezu, nie zdarza mi się to. Nie, ale chodziło o to, że nauka to jest pewna tranzycja związana z tym, że przyzwyczajamy się do tego, że następuje pewien, pewna przyczyna i skutek. Mamy to zapisane i do momentu, kiedy się sprawdza, to jest super, wszystko w porządku i w pewnym momencie przestaje się zgadzać, to wtedy zaczynamy nanosić poprawki, zaczynamy nad tym myśleć, nie? I dzięki temu, że nanosimy poprawki, to jesteśmy mądrzejsi po szkodzie. Można to po części powiązać z tym, jak kiedyś Wam mówiłem na temat tego, że z błędów można się nauczyć dużo więcej niż z tego, jak nam wszystko wychodzi, na podstawie tych nauki programowania, nie? Tak jak tam rozwiązywałem ten mod, opowiadałem Wam, chyba ciąg Fibonacciego wtedy robiłem, albo jakąś inną funkcję. I na podstawie tych błędów lepiej rozumiałem to, jak można oddawać niektóre właściwości silników. Znaczy, no tak, tak. To, to, znaczy tam był język programowania. W każdym razie oddawać pewne właściwości danego języka w tym programie. E, ale nie będziemy o tym przynudzać, no bo znaczy jeżeli byśmy to przyjęli, no to mamy dylemat rozwiązany. Pierwsze przysłowie jest nieprawidłowe, drugie jest prawidłowe i zgodne z aktualną wiedzą naukową, nie? Czyli pierwsze byłoby paranaukowe, pseudonaukowe, drugie jest naukowe. Koniec tematu, dyskusja zakończona, nie? Tylko że, że na co dzień używamy właściwie tych dwóch powiedzeń, nie? Dużo częściej faktycznie to drugie, ale to pierwsze dalej pamiętamy, no chociażby ja ze szkoły pamiętam, tak? Utkwiło mi w pamięci. No i zastanawiałem się trochę, jak to po- pociągnąć z tym tematem, tym moim dotyczącym głupoty i jak w sumie to jest możliwe, że te dwa sformułowania obok siebie funkcjonują. Czy może to chodzi o tą arogancję, czy zadufanie w sobie? I odpowiedź przyszła mi z oceanu.
Nie, wolałbym być głupszy o tą informację, ewentualnie dowiedzieć się w trochę mniej tragicznych okolicznościach, no ale doszło do tych okoliczności, niestety doszło do tego wydarzenia. E, otóż w środę zaginął, zaginął batyskaf o, o nazwie Titan, e, na którego pokładzie było, było pięć osób, tam miliarder chyba syn, tak, jednymi załogantami chyba był pewien miliarder z synem, e, którzy na pokładzie tego batyskafu mieli zwiedzić wrak, wrak Titanica, który leżał na dnie Oceanu Atlantyckiego, nie? Tam na głębokości cztery kilometry pod poziomem morza. Potem się okazało, że łódź miała ważny atest do głębokości półtora kilometra pod poziomem morza. Jeżeli będziecie, jeżeli się zastanawia, znaczy inaczej, to, to jest duża różnica głębokości, duża różnica ciśnienia. To jest dwa i pół tysiąca kilometrów różnicy, nie tysiąca, tylko dwa i pół kilometra ciśnienia. To możecie zobaczyć, jakie są zmiany, zmiany w ciśnieniu na pewnych określonych głębokościach. Kiedyś widziałem filmik w internecie, jak facet e, otworzył puszkę Coca-Coli, będąc właśnie w tym, w łodzi podwodnej. Chyba był akurat wtedy na dnie rowu mariańskiego, bo to, bo to był badaczem i tam badali. I wziął mocno wstrząsnął, otworzył i nic, żaden gaz się nie ulotnił, bo było tam takie, e, było tam no po prostu inne ciśnienie, chyba w tym wypadku niskie ciśnienie. Ale nie jestem pewien, nie pamiętam. Ktoś, to, to jest prosta informacja do sprawdzenia. Dziwne, że nie pamiętam. W każdym razie doszło do tej tragedii. Ten statek, do dzisiaj już wiemy, bo dzisiaj jak to nagrywam jest piątek, to rano przeczytałem informację, że rzecznicy prasowi, te, którzy szukali tej łodzi, poinformowali, że znaleźli szczątki tej łodzi obok wraku Titanica. Na, pokła- na pokładzie doszło do implozji i no, jak doszło do implozji, bo się rozszczelniła ta komora, to praktycznie wszyscy zginęli na miejscu. No, raczej tak było. No, tak, pod taką podali informację, powiedzieli, że na razie jeszcze nie ma w ogóle żadnych planów ani możliwości wydobycia ciał ofiar z, tamte, z tamte, tamtego miejsca. Co zresztą nie jest dziwne, bo to jest bardzo duża głębokość, ma, mało łodzi ta, pływa na tak głębokie głębokości. Trochę takie masło maślane, ale rozumiecie, co miałem na myśli. No i co? No i w związku z tym oczywiście prezes tej całej Ocean Gate, tak, bo tak się chyba nazywała ta firma, wszystkie informacje tego dotyczące czerpię z artykułu na Polityce napisany przez pana Mateusza Mazziniego. Link do niego znajdziecie oczywiście w opisie. No i co wam mogę powiedzieć? No ten szef, prezes się poddał do dymisji, zrezygnował ze swojego urzędu. Co nie jest dziwne. Teraz zaczęły wypływać coraz to nowsze historie i skandale dotyczące tego, że naciskał na to, żeby jak najszybciej kończyć projekt, że Odnosił się sceptycznie do rad inżynierii, inżynierów i tam jakichś środowisk marynistycznych, którzy mówili, że łódź jest źle zaprojektowana, że oni powi- że projekt musi być znacząco poprawiony, on im nie dowierzał, jakąś tam firmę pozwał, wiecie, tak zaczynają na siebie wygrzebywać brudy. A oczywiście, że w umowie, która była dana do podpisania tym, temu miliarderowi do wyprawy, był aneks dotyczący tego, że ta, ta podróż będzie eksperymentalna, w związku z tym może dojść do y, uszkodzeń ciała albo nawet śmierci, oni nie ponoszą za to odpowiedzialność. Czyli taki klasyczny, powiedzmy, y, kupochron, y, żeby nie można było pozwać firmy, nie? Y, pytanie, czy to jest moralne? No, moim zdaniem jest moralne, bo dostali informacje dotyczące... Pytanie też, czy mieli pełny, pełen zapis dotyczący tego, jak ten statek wygląda, ale podejrzewam, że mogli wiedzieć, znaczy inaczej. Jeżeli byśmy chcieli to podważyć, ważnym jest pytaniem o to, czy mieli informacje o tych istotnych elementach statku, czy te elementy, o których wiedzieli, inaczej, czy te elementy tego statku konstrukcyjnego, o których nie wiedzieli, były istotne na tyle, że gdyby o nich wiedzieli, to by zmienili swoją decyzję, bo miały ważny element dla bezpieczeństwa wedle wiedzy, która była przed tą tragedią, nie? To myślę jest dosyć ważnym elementem. Oczywiście też pojawiło się masa głosów dotyczących tego, że on nie chciał opinii, on nie chciał sztabu ludzi złożonych z ekspertów, ten prezes, tylko zatrudniali wedle kodu dotyczącego koloru skóry i płci. No bo z tego powodu byli, byli słabymi fachowcami, bo internet obiegły zdjęcia, że część była łączona, części tej łodzi były łączone na trytytki oraz główny pad, który był sterowany, podam wam link do e, strony money kropka p l, do artykułu, gdzie jest dokładnie opisany ten pad, jak go padali, e, że jest sterowany padem, padem do, mój kolega, mój kuzyn mi mówił P S trzy, a to był pad do Logitecha. Czyli no powiedzmy, jeżeli pad do P S trzy od Sony jest takim renomowanym, normalnym padem, który powinien, powinien być używany, e, czyli powiedzmy wydawany przez producenta, gdzie producent chucha na niego i dmucha, to Logitech to jest taka ta, tańsza podróba. E, ja wam się przyznam szczerze, chyba kilka razy miałem pady od Logitecha i nie mam z nimi takich, takich wrażeń typu wow, jaki to jest wybitny pad. To jest raczej taki normalny pad, zwykły jakościowo, nie będę wchodził dalej w szczegóły, żeby nie, nie robić im antyreklamy, ale generalnie to jest taki, to jest taki, to jest tak, to był taki pad, który nie miał być z najwyższej półki cenowej, nie miał być wykonany z najlepszych materiałów, to miał być taki powiedzmy też pad zastępczy, powiedzmy popsuł wam się ten drogi pad, nie macie aktualnie pieniędzy na to, żeby kupić to najlepszy pad, to kupujecie taki, albo ewentualnie chcecie z kimś pograć, a nie chcecie wywalać mnóstwa kasy na nowego licencjonowanego pada, to kupujecie sobie właśnie taki pad.
Tańszy, czyli taki zamiennik, co jest wszystko w porządku. Od razu jak przeczytacie w tym money kropka p l jest informacja, że za tą katastrofę nie będzie można pociągnąć do odpowiedzialności firmy Logitech, z tego powodu, że ich sprzęt jest przeznaczony do grania, czyli no do grania po prostu, do relaksu przed telewizorem, nie? Więc sprzęt nie został użyty zgodnie z przeznaczeniem. Eee, bo nie jest przeznaczony do sterowania łodziami podwodnymi. No i od razu jak widziałem w internecie, była masa ludzi, którzy, którzy powiem szczerze, darli sobie z tego łacha. E, nabijali się z tego, jak można być głupim, żeby wsiąść do batyskafa, który był sterowany na pad od P S trójki, no bo najpierw szła ta P S trójka, że to jest nieodpowiedzialne, jak to jest, jak to jest możliwe, jak można być miliarderem i być tak głupim, nie? Ja tak siedzę i czytam te informacje. Mój kuzyn też do mnie wypisywał z takimi informacjami, się z tego śmiał. A ja miałem, ale to nic dziwnego, że sprzęt, czy jakakolwiek, znaczy inaczej, to nie jest nic dziwnego, że łódź, czy drony, czy inne są sterowane padem. Nam się bardzo często wydaje, że maszyneria do sterowania jakimiś, nie wiem, okrętami powinna być jak najbardziej skomplikowana, ale praktyka jest zupełnie inna. Taka maszyneria powinna być jak najmocniej uproszczona, jak najbardziej prosta. Właściwie każdy inżynier wam to powie z jednego prostego powodu. Im bardziej złożona maszyneria, tym większe jest ryzyko, że coś się zepsuje po drodze, a jak coś się zepsuje po drodze, to będzie to ciężej naprawić. I tak jak na przykład też byłem u mojego wuja w Australii, pozdrawiam cię jeszcze raz wujku serdecznie, to on mi na przykład pokazywał, jakie oni przy, jakie on widząc w internecie robił maszyny do tego, żeby wycinać dokładnie takie kształty drewna w drewnie, jakie chciał, żeby one mogły ze sobą ten, zakleszczyć się. I to było dla mnie bardzo ciekawe pod względem intelektualnym, bo po prostu robili takim najpierw mniejszy kawałek drewna, gdzie wyrosy, wy, był wyry, wyrysowany określony szlaczek, robili z tego, żeby tam była droga i wtykali to pod wiertarkę, czy to po co tam wykrawało te kawałki drewna i prowadzili to na i ta, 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 to korytko, gdzie była ta trasa wyrysowana, było miejscem, gdzie wsadzaliśmy wiertarkę i prowadziliśmy to potem i w tamtym drewnie, którym było, był wycięty dokładnie ten kształt, który powinien być. To jest coś prostego, ale bym na to nie wpadł, szczerze, dopóki mi wuj nie pokazał, nie? I uznałem, że to jest fantastyczne. I nawet jak podpatrzyłem mojego ojca, który też jest inżynierem, jak on zastanawiał się, jak dokonać poprawek nad, pewnym, nad nie wiem, dałem mu zadanie typu yy, poszła deska w łóżku i trzeba to jakoś naprawić, nie? To inżynier rzadko kiedy, nie wiem, sięga po jakieś takie, e, znaczy inaczej. Mój ojciec na tym momencie po prostu zamiast się bawić w jakieś beczki, żeby od, odtworzyć to, co było w tamtym łóżku, e, zaproponował własne rozwiązanie, co akurat w tamtej sytuacji była po prostu wielka płyta wiórowa na całości tego łóżka, które też ma swoje problemy w związku z tym, że to jest, in, że to jest inna konstrukcja, ale też ma swoje zalety, bo jest faktycznie wytrzymałe, nie?
I, i, tak, i tak jest, nie? Tak po prostu jest, że inżynierowie często y, znajdują jakiś podstawowy produkt i próbują znaleźć dla niego inne zastosowanie albo takie zastosowanie, które zda egzamin. Y, I przykładowo dalszym tego typu rozwiązaniem jest to, że budując jakąś, no, że mamy do zastosowania jakąś konstrukcję, musimy ją zbudować, no i od razu inżynier zaczyna kombinować na podstawie tego, co ma, nie? Bo bardzo często jest tak, że nie może być tak, że inżynier może, może poprosić o dowolną rzecz, musi bardzo często korzystać dokładnie z tego, co ma, no bo ma, mamy budżet, budżet, nie? Tam warto zauważyć, że jak były sugerowane te poprawki, no to były od razu sugerowane te poprawki, mówiąc, że muszą być wykorzystane inne materiały, że te są za słabe, nie? No tak, no ale tu wtedy, ale tu nasi tutaj wszyscy, nie, nie wiem, podejrzewam, że to jest dużo młodzieży, którzy, która może nie wiedzieć, jak wygląda proces tworzenia jakichś tych y, projektów, znaczy może nie projektów, ale budowania czegoś, jak wygląda proces pracy inżyniera, to dobieranie środków, ewentualnie stosowania jakichś rozwiązań. Zresztą opowiadałem wam chyba kiedyś tą historię z kijkiem, nie? Że była serwerownia, gdzie był problem, gdzie co, co pewien okres czasu, powiedzmy dwadzieścia minut, wysypywało serwer i on ten, miał za dużo, zwłaszcza jak miał za dużo zapytań, to się częściej zdarzało. No i jak wysypał serwer, no to nie można było z niego korzystać i trzeba go było zrestartować z serwerowni. I facet, który się zajmował tą inżynierią, nie, ta, ta, tymi serwerami, nie był w stanie tego naprawić. Nie, za, nie znał się na tym, cokolwiek robił, zawsze się wysypywało, był ten sam problem. Ale zauważył, że dobrym rozwiązaniem tego problemu było to, że wystarczy wtedy zrestartować serwer. I on postawił komputer ze stacją dysków po drugiej stronie od tego serwera, gdzie znajdował się włącznik do restartowania, przymontował kijek do stacji dysków, normalnie go przywiązał i za każdym razem, kiedy serwer miał informację o tym, że wyrzucił błąd, przekazywał informację do tego komputera i komputer na podstawie tej informacji otwierał stację dysków, wysuwając ten kijek do przodu, który wciskał guzik restart i potem jak się włączało, tamten impuls chodził, że serwer się włącza, stacja dysków się zamykała, no i tyle, nie? Stworzył taką autonomi- autonomiczną stację dysków do wciskania <laughs> przycisku restart, nie? Tak zaprojektował komputer. No i to się wydaje śmieszne i głupie, ale działa. Inżynierzy bardzo często tak robią, że po prostu patrzą, które rozwiązania działa, bo jest powiedzenie. Jak działa, to nie naprawiaj. No i patrzę w internecie, jak się wszyscy wymądrzają, że jak można wsiąść do takiej łódki, która jest kierowana padem za sto dwadzieścia dwa złote, które jest słabo jakościowe, że to przecież wiadomo, że krypta. Jak można wejść do takiej łódki, która jest autonomiczna, przecież to jest ten, no, trumna po prostu, tak, tak się często mówi. Pojawiło się bardzo dużo memów dotyczących kapitana Bomby, konkretnie Fachowca Łęciny. Dla osób niezaznajomionych. Fachowiec Łęcina to była parodia typowych polskich majstrów, którzy, którzy robią wykończeniówce i robią to na, od, na odwal. I tam, tam wstawiane cytaty typu, a to jak się trafiła fucha, to bierzemy, wielka mi to filozofia zbudować statek, który ma popłynąć na głębokość półtora kilometra. Ale ma on popłynąć na cztery kilometra. Cztery, półtora, co to jest za różnica, nie? Po to Pan Bóg dał oko, żeby robić na oko, nie? Yy, no, no i z jednej strony, i jest to, no moim zdaniem trochę słabe, że w obliczu tragedii, gdzie giną ludzie, ludzie w pierwszej kolejności robią całą masę memów. Jest, i to pamiętam nawet kiedy była ta katastrofa smoleńska, wtedy aż tylu memów nie było, one zaczęły się tworzyć jakiś tydzień później, nie? Ale teraz dochodzi do tej tragedii i ludzie masowo robią te memy od razu, nawet nie czekają, nie czekają chwili, od razu jest, wszyscy się cieszą, że doszło do jakiejś tragedii i że mogą sobie z tego porobić jaja, nie? Porobić żarty. I to uważam jest bardzo niebezpieczne pod względem tego rozwoju moralnego, bo taką najbardziej podstawową informacją, podstawowym odruchem moim zdaniem jest to, że powinniśmy trochę współczuć. No, nieważne, że to byli miliarderzy, że oni chcieli sobie zrobić przyjemność, wyrzucić te pieniądze powiedzmy trochę w błoto, żeby mieć jakieś wrażenie estetyczne. Nieważne, że, jest, że są problemy dotyczące zniszczenia tego wraka Titanicu na dnie, bo to już dawno temu były głosy dotyczące, żeby batyskafy i statki nie pływały w tamtej okolicy, żeby właśnie nie uszkadzać tego statku, bo nawet przepłynięcie takiego batyskafu czy tam drona może doprowadzić do jakichś mikrouszkodzeń. I były tam plany zabezpieczenia tego wraku, żeby się te, żeby no roz, nie rozłożył się. W każdym razie no, to jest, to są jednak ludzkie życia, które zginęły, które po prostu już, już ich z nami nie ma. Mnie to zastanawia tylko, co to było za to stukanie, które odebrali na tym sonarze, w tym alfabecie Morsa, bo to wyglądało jak sygnał S O S, czy tam stukanie i uważali, że to mogą być właśnie oni w tym, tej, tym batyskafie, że się zgubili, tam nie wiem, nie mają paliwa, czy tam spadli po prostu i z tego powodu pukają, żeby się ten, no pukają, żeby na, dać informację, że ten, że tam są i żeby ich stamtąd wyciągnąć, co wciąż byłoby problematyczne, ale powiedzmy, podejrzewam, mogłyby być jakieś techniki, żeby im na przykład dopompować tlen, nie? To taki batyskaf nie może od razu wynurzyć się na zewnątrz. E, bo to dochodzi wtedy problema, problem choroby ciśnienia i oni by wtedy i tak umarli. W każdym, ra- w każdym razie chciałem powiedzieć, że to mnie zaskoczyło i bardzo mocno przytłoczyło pod względem moralnym, Bo tak nie powinno być. Jest nawet kiedy zginął George, George Floyd, którego w Polsce często się mówi George Florida, no to było dokładnie tak samo I can't breathe, od razu doszukiwania się, że to on był winny tego, co go przytrafiło. I właśnie w Polsce bardzo często myślimy o tym, że tamta strona jest odpowiedzialna za to, że ich trafiło, bo powinna być w stanie przewidzieć te konsekwencje. Jeżeli to ma się łączyć z tym, co mówiłem o prawie do głupoty, no to tak, tak. My w Polsce na podstawie tej tragedii, tego co wtedy na tamtym materiale mówiłem, też wam go podlinkuję, mam wrażenie, że nie nauczyliśmy się przyzwyczajać do tego, że druga osoba może być głupia, pozwolić jej na bycie głupią, ale pozwolić jej na bycie głupią w takim aspekcie, żeby sobie po pierwsze krzywdy nie zrobiła, po drugie, że w momencie, kiedy ktoś nawet popełni taki błąd, to żeby szukać winy nie w tej osobie, która była głupia, ale szukać przede wszystkim winy u tej osoby, która doprowadziła do tego, że ta osoba, która była głupia, poniosła stratę. E, która, no powiedzmy, brzydko trochę pasożytowała na głupocie tej osoby, bo można pasożytować w sposób dobry, czy tam pożyteczny, czyli na przykład, e, no nie wiem, miałem, miałem bilet na koncert za sto złotych, ja ci go sprzedałem za sto pięćdziesiąt złotych, bo nie wiedziałeś, jaka jest tego wartość, ubiłem interes, nie? Sorry, dałeś się, dałeś się nabrać, ale to w sumie nie jesteś stratny. Po prostu poszedłeś na koncert tylko drożej. No jest różnica to tak jak w tym statku, że opchnąłem ci ten bilet, ofer- powiedziałem ci, że wszystko gra, będziesz bezpiecznie, wrócisz sobie, że to będzie po prostu wycieczka, wrócisz do domu i będzie git, a tu się okazuje, że cię wsadziłem po prostu do trumny. Do trumny, która no, zabrała cię na ten, d, d, tak nisko i po prostu no, zginęliście, nie? No trudny, te, trudny temat, trudny się, trudny, trudny się wylosował. Z drugiej strony, bo o tym też chciałem się odnieść, zauważyłem, że dużo osób zwróciło od razu uwagę na to, że przejmujemy się losem tych ludzi, bo to byli miliarderzy, a w międzyczasie kilka dni wcześniej miał, miał miejsce wypadek łodzi, która się wywróciła w okolicy Grecji, gdzie było tam chyba siedemset migrantów. Tak, było chyba siedemset migrantów, siedemset pięćdziesiąt osób na pokładzie, mogło być, a zginęło co najmniej czterysta osób i bardzo dużo tym zostało wyłowionych. I mówimy o tym, że no tak, ale tam to byli migranci, ludzie biedni, którzy uciekali ze swoich tych ojczyzn, oni pieniędzy nie mieli i z tego powodu to nie ma takiego szumu medialnego. Poza tym ten temat już się znudzi, już nas generalnie ci migranci, którzy umierają na granicy, czy tam umierają płynąc w łódkach, nas nie obchodzą, przejmujemy się zdaniem tylko miliarderów. I to też jest obszar pewnej znieczulicy, no bo no, no okej, jest, znaczy z jednej strony to jest przerażające, że od razu porównujemy tragedię. Nie powinno być tak, że wielkość jednej tragedii porównujemy do drugiej tragedii. Tragedii w ogóle nie powinno się porównywać. Jeżeli mówimy o tym, że każde życie jest równe, jest egalitarne, to nie chodzi o to, że aha, to skoro wszystkie życia są równe, to bierzemy sobie szalki, tutaj jest pięć osób, tutaj jest czterysta, pięćset osób, to tutaj przeważa, to to jest większa tragedia.
No nie, bo w wymiarze tych osób, które tam były, nie wiem, rodzin tych miliarderów czy, czy ich bliskich znajomych, to też jest bardzo duża tragedia, bo oni też stracili, nie wiem, partner, partnera biznesowego, dobrego znawcę tematu, jakiegoś eksperta. Prawdopodobnie. Eee, a w wypadku tutaj tych ludzi migrantów jest tak samo. Zginęły dzieci, zginę, zginęli ci, zginęli ojcowie, zginęły matki. Nie wiem, kto był na tamtej łodzi, no bo wiadomo, jest ciężka ewidencja. Eee, ale no nie zgadzam się z tym, żeby zarówno z jednej, jak i z drugiej sytuacji tworzyć memy. A sytuacja, no sytuacje są poważne. I jeżeli miałbym się odnieść właśnie do tego powiedzenia, że Polak zarówno przed i po szkodzie tak samo głupi, mam właśnie wrażenie, że chodzi o tą mentalność tego, że a to byłeś głupi, ja nie, ja nie jestem głupi, to ty byłeś głupi, dlatego ten, dlatego ty jesteś, dlatego się nabrałeś, poniosłeś straty, powinieneś był to przewidzieć. Yy, tylko no, ty dysponujesz większą ilością informacji już po fakcie. Yy, po drugie, no to, to w sumie po fakt, znaczy po fakcie każdy <laughs> jest mądry, nie? Bo każdy już widzi, co tam było. Ciężko jest przewidywać z góry. Yy, dlatego tak dużo osób ma problem z podejmowaniem ryzyka, bo będąc w sytuacji ryzyka i musząc podjąć to ryzyko, yy, no to musisz się spodziewać pewnych konsekwencji, a nie wiesz, które wystąpią, nie? Yy, I dlatego tutaj mam z tym problem, z tymi tragediami. Uważam, że dlatego chodzi to pod względem moralnym, że pod względem moralnym yy, ludzie w tym wypadku, no to są, nie wybaczają, nie wybaczają, są straszni, lubią się tylko tutaj nabijać z tej sytuacji i no tyle. Lubią, pod tym względem faktycznie człowiek zarówno przed i po szkodzie, czy w tym wypadku Polak, jest tak samo głupi, bo nie wychodzą z założenia, żeby im dać tą, żeby tam okazać współczucie, tylko żeby wręcz trochę dokopać tymi memami. Z drugiej osoby, z drugiej strony osoby, które są moralne, to proszę zauważyć, one też pozostają moralne. To nie jest tak, że oni stają się mniej moralni wobec tej sytuacji, więc <laughs> można powiedzieć, że tak samo pozostają tak samo głupi, bo są właściwie tak samo moralni. Chyba że ktoś mi wykaże, że u kogoś się rozwinęła sytuacja czy odruchy moralne ze względu na złożoność tej sytuacji, na złożoność tej chwili. Natomiast jeżeli chodzi o mądry po szkodzie, mądry po szkodzie, no to możemy to odnieść właśnie do informacji czysto systemowych, że na pewno będzie przeprowadzone, przeprowadzone dochodzenie, czy ta wyjaśnienie tej okoliczności tej tragedii. Wydobędzie się, nie wiem, czy mają na batyskafie czarną skrzynkę, ale pewnie, pewnie będą szukali jakichś zapisków, będą badali te fragmenty okoliczności dojścia do tragedii, na pewno będą sprawdzali specyfikację techniczną statku. Eee, no i tyle. I na tej podstawie będą wiedzieli, żeby taka sytuacja się, no miejmy nadzieję, już nie powtórzyła.
I pod tym względem człowiek może być mądry po szkodzie, no bo miejmy nadzieję unikniemy tych sytuacji, ale żeby być mądrym po szkodzie, trzeba w to zaangażować bardzo dużo władz poznawczych i poznać dokładnie, dlaczego ludzie przed wystąpieniem tej szkody byli głupi. I warto tu jeszcze zwrócić uwagę na to, że nawet jeżeli... Bo to był wypadek któregoś Apollo, zawsze zapominam numerku, z drzwiami, że wcześniej było tak, że astronauci prawie zginęli, bo kiedy kapsuła wypadła do wody z tej misji, to one się chyba nie chciały otworzyć albo się zacięły i ta woda zaczęła napierać do środku i kosmon- astronauci mieli problem, żeby wysiąść z tej, z tej kapsuły, nie? I wtedy NASA stwierdziło, że skoro był problem z otworzeniem tych drzwi na zewnątrz, z racji na tą wodę, która była na zewnątrz, to napieranie, to zrobią drzwi, które się będą otwierały do środka, czyli trochę mniej intuicyjnie. I, i stworzyli drzwi, które miały się tam otwierać pod względem podciśnienia, no i skończyło się na tym, że w środku, przy próbie startu doszło do pożaru w środku rakiety i drzwi się nie otworzyły i astronauci spłonęli tam, no bo drzwi się tutaj zacięły. Więc niekoniecznie też po szkodzie <laughs> można być mądrym. Jest bardzo pesymistyczny materiał się zrobił, ale chciałem tylko poruszyć temat związany z tym, uczulić was na to, żebyśmy byli moralni i żebyśmy zadali kłam temu stwierdzeniu, że, po, po, że Polak zarówno przed i po szkodzie tak samo głupi, a żeby nasza mądrość po szkodzie nie dotyczyła tylko tego, że o, powinieneś być mądrzejszy, o, powinieneś był to przewidzieć, no kto by wsiadł do krypty napędzanej padem do tego, padem Logitecha. E, to musi być skomplikowana maszyneria. To już wam powiedziałem, że nie musi być, bo wszyscy dążą do prostych rozwiązań. O, chyba wam o moim dziadku nie mówiłem. Mój dziadek jak pływał, znaczy bo on dalej pływa, ale pływa na statku, który, który się ma pewną fa- bardzo fajną nazwę od jego imienia. E, w każdym razie wcześniej miał ster, który polegał na tym, że się go wychylało w lewą i w prawą stronę, podnosiło i opuszczało. E, I to było kontrintuicyjne, bo jeżeli chciałeś płynąć w lewo, trzeba było przesunąć w prawo, jeżeli chciałeś płynąć w lewo, trzeba było przesunąć w lewo. I ostatecznie skończyło się na tym, że ten ster został wymieniony na taki zwykły kołowy, gdzie już się kręci w lewo albo w prawo, nie? Yy, tak. I który też jest prostszy, bo ten tamten wcześniejszy był tam chyba problem z połączeniem. Już nie pamiętam dokładnie, bym musiał popytać dziadka. Yy, no, to tyle, o tym chciałem z wami porozmawiać, więc wygląda... Yy, że, a, i co to mówi o rzeczywistości? Że po prostu mogą funkcjonować te stwierdzenia jednocześnie, yy, bo mogą się jednocześnie odnosić do tego, że człowiek pozostaje tak samo głupi pod względem moralnym, a pozostaje mądrzejszy pod względem właśnie racjonalnym. Pytanie, czy moralność też powinniśmy zaliczać do pewnej sfery racjonalności? No, to jest dobre pytanie, to z tym, wa- z tym was mogę zostawić. Czy jeżeli osoba będzie bardziej racjonalna, to czy może za tym iść, że będzie bardziej moralna? O, to będzie w ogóle temat na jakiś kolejny vlog, ale żeby go wykonać, muszę mieć pierw wasze komentarze, żeby z tym trochę podyskutować i się do tego odnieść. Trzymaj, trzymajcie, trzymajcie się ciepło, pa pa.